Hm. Prawdziwa miłość rodzica do dziecka to gotowość oddania wszystkiego bez oczekiwania czegokolwiek w zamian. Co się jednak dzieje, gdy miłość ta zostaje brutalnie przerwana przez błędne decyzje sądowe? Witajcie w kolejnym odcinku podcastu Out of Sight. Ja nazywam się Barbara Anna Błaszak i jestem międzynarodowym interwentem systemowym. Chcę z Wami dzisiaj porozmawiać o ogromnym, rosnącym problemie, problemie, jakim jest odbieranie dobrym rodzicom władzy rodzicielskiej na podstawie fałszywych oskarżeń, fałszywych doniesień, nierzetelnych dowodów. Sądy rodzinne, miejsca, które powinny być ostoją sprawiedliwości, zbyt często i zbyt łatwo stają się miejscem, w którym prawda jest mniej istotna niż dobrze skonstruowana iluzja, fikcja. W tym odcinku chcę poruszyć, dlaczego tak się dzieje, jakie są skutki dla dzieci i rodziców oraz co możemy zrobić, aby zmienić ten tragiczny trend wydawania tak bolesnych i tak tragicznych w skutkach dla dzieci i dla dobrych rodziców wyroków. Sądy rodzinne to są miejsca, w których powinna panować sprawiedliwość i w których dobro dziecka powinno stać na piedestale. Wyobraźcie sobie, że pewnego dnia zostajecie oskarżeni o coś, czego nie zrobiliście. Może to być przemoc, zaniedbanie, czy nawet coś tak absurdalnego jak brak odpowiedniego wsparcia w odrabianiu lekcji. Następnie dowiadujecie się, że sąd, zamiast zbadać waszą relację z dzieckiem, tak naprawdę bada to, czy w ogóle jesteście na tyle kompetentni, aby móc widywać własne dziecko. Już nawet nie rozstrzyga o tym, czy powinniście mieć władzę rodzicielską, czy nie, ponieważ już podejmuje decyzję o tym, że powinniście jej zostać pozbawieni. To jest rzeczywistość, z którą boryka się coraz więcej rodziców w obecnych czasach. Nie są to tylko ojcowie, są to też matki. Sądy nie przeprowadzają dokładnych badań więzi dziecka z rodzicem. Sądy nie przyjmują dowodów, wniosków dowodowych, które są fundamentalne. Sądy wydają decyzje bardzo szybko, bez wglądu na dobro dziecko. Dziecka. Sądy badają dziecko na podstawie czterdziesto-, pięćdziesięcio-, czasami trzydziestominutowej rozmowy w niebieskim pokoju Zadając dziecku bardzo często bardzo banalne pytania, na podstawie których żaden sąd, żaden biegły nie jest w stanie rzeczywiście zbadać relacji dziecka z jednym i drugim rodzicem. Znam historię matki, która została pozbawiona kontaktu z własnym dzieckiem po tym, jak ojciec przy wsparciu prawników złożył fałszywe doniesienie o dokonywaniu przez matkę przemocy psychicznej. Sąd nie zadał sobie trudu, aby matkę przebadać, przesłuchać, aby wysłuchać świadków, których matka powołała. Decyzja była prosta: zakaz zbliżania się do dziecka i odebranie matce praw rodzicielskich. Innym przykładem jest ojciec, który po rozwodzie utrzymywał bliską relację z dzieckiem, tak bliską, tak pełną miłości, że matka postanowiła oskarżyć ojca o przemoc seksualną wobec własnego syna. Ojciec początkowo przegrywał sprawę karną. Ojciec początkowo przez wszystkich był uznawany za osobę winną i dopiero w drugiej instancji obaliliśmy wszelkie roszczenia strony przeciwnej, dokumentując, że sąd nie posiada tak naprawdę żadnych dowodów na to, że ojciec miałby stosować tą przemoc wobec własnego dziecka. Czy można coś zrobić z faktem, że sądy tak szybko i tak niesprawiedliwie decydują o przyszłości dzieci? Na pewno należy o tym bardzo głośno mówić. Należy walczyć o reformę systemu sądownictwa rodzinnego, a walczyć o nią można wtedy, kiedy zaczniemy ten temat nagłaśniać. Nagłaśniać. Wprowadzenie obowiązkowych, rozległych badań więzi rodzinnych, niezależnych od woli sądu. To jest coś, co powinno być dokonane od teraz, od zaraz. Należy edukować społeczeństwo, a przede wszystkim ekspertów, specjalistów sądowych i okołosądowych. Jeśli kiedykolwiek doświadczyliście podobnych sytuacji, jeśli staliście się ofiarą fałszywego doniesienia, fałszywego zawiadomienia, jeśli zostaliście pozbawieni władzy rodzicielskiej nad własnym dzieckiem z fałszywych, bezpodstawnych powodów, zapraszam Was do rozmowy ze mną w kolejnym odcinku tego podcastu. Dlaczego? Otóż dlatego, że wiedza o takiej niesprawiedliwości w sądach rodzinnych powinna być niesiona każdym możliwym środkiem komunikacji. Dziękuję Wam bardzo za wysłuchanie tego odcinka mojego podcastu i zapraszam do rozmowy.